Zacząłbym może od wydarzeń bieżących, czyli nie od samego początku, tylko może dość nietypowo od końca, bo tak sobie myślę, że może to Państwa interesuje. Czyli od historii, która dotknęła mojego kolegę Czarka Gnieza, który przeżywa w tej chwili dość takie pewnie też niełatwe chwile. Być może Państwo pod wpływem tych różnych doniesień zastanawiacie się, na ile te informacje dotyczące tego, jak się przygotowuje pewne publikacje, czy takie artykuły mogą się pojawiać, ukazywać w ogólnopolskich mediach bez bardzo rzetelnego sprawdzenia, na ile to jest prawda, na ile nieprawda. Jesteśmy w tej chwili poddawani takim bardzo ambiwalentnym informacjom, czy też pseudoinformacjom. Otóż ja chciałem Państwu powiedzieć, że pracuję jako dziennikarz śledczy, pracowałem, bo od kilku lat ta moja działalność jest z różnych względów mocno ograniczona. Od połowy lat 90. i z Czarkiem pracowałem przez kilka lat w dawnej redakcji Dziennika Życie, także z Tomkiem Wróblewskim, później w tygodniku Wprost, nasze ścieżki się przecinały. W sumie pracowaliśmy razem przy kilkunastu publikacjach oddzielnie, pewnie przy kilkuset przez te wszystkie lata. Chciałem Państwa zapewnić, że nie ma takiej możliwości, by publikacja tej rangi ukazała się bez absolutnie wiarygodnego, wielopoziomowego sprawdzenia. Może posłużę się takim przykładem. Pamiętam, jak w połowie lat 90. publikowaliśmy z kolegami listę rosyjskich agentów w Polsce. To była lista w oparciu o tajne dokumenty, które otrzymaliśmy. I to była lista dyplomatów, którzy byli tak naprawdę funkcjonariuszami GRU i KGB. Gazeta Wyborcza później o naszej publikacji napisała, że nie odkryliśmy niczego nowego, bo napisaliśmy o tym, że woda jest mokra. Oczywiście nie jest tajemnicą, że wielu dyplomatów to tak naprawdę funkcjonariusze wywiadu. Natomiast myśmy uzyskali na to niezbite dowody i na tym polegała odkrywczość naszej publikacji. Więc od momentu, gdy myśmy te dokumenty uzyskali, do momentu publikacji minęło chyba 40 dni. Najpierw były wielopoziomowe sprawdzenia, na ile te dokumenty są wiarygodne. Później były rozmowy w różnych konfiguracjach, jakie taka publikacja może wywołać skutki, bo było wiadome, że jeżeli my to publikujemy, to być może polskie władze będą musiały tych dyplomatów wyrzucić, a zapewne pójdzie reperkusja w drugą stronę, to znaczy, że Rosjanie wydalą polskich dyplomatów. Dokładnie tylu samo, ilu zostanie wydalonych Rosjan z Polski.
Więc myśmy przygotowali tam publikację przez wiele tygodni, wszystko sprawdzając, nie tylko wiarygodność i prawdziwość tych dokumentów, ale także zastanawiając się nad tym, jakie może taka publikacja wywołać skutki. No i dopiero po 40 dniach zapadła decyzja, że publikujemy. Ona rzeczywiście wywołała takie konsekwencje, że 17 dyplomatów zostało z Polski wydalonych i dokładnie tylu samo dyplomatów polskich zostało wydalonych z Rosji. Ale mówię o tym Państwu tylko i wyłącznie po to, bo to jest powiedzmy na poboczu tego, o czym chcę dzisiaj z Państwem rozmawiać. Tylko i wyłącznie po to, by pokazać, że od momentu, gdy dziennikarz w ogólnopolskiej prasie zdobędzie ważne, przynajmniej tak było w tych sprawach, którymi ja się zajmowałem, ważne informacje, do momentu publikacji mijają dziesiątki dni, czasami są to nawet miesiące, jeżeli sprawa jest absolutnie, absolutnie bardzo, bardzo ważna, a tak było w tym przypadku. Więc to, że później się okazało, że tak naprawdę to, że próbuje się nawmawiać, że Czarek Gmyz popełnił tutaj błędy, że to było niesprawdzone, nieweryfikowane i tak dalej, chciałem do Państwa zaapelować, byście w to nie wierzyli. Byście w to nie wierzyli. Tak się nie dzieje. Tak się nie dzieje. Ale to jest temat, jeżeli będziecie chcieli Państwo do tego wrócić, to ja oczywiście do tego wrócę, żeby to rozszerzyć. Zacznę od tego, od czego miałem zacząć. Bez tej dygresji o tym, co ostatnio przykowało uwagę opinii publicznej, a mianowicie zacząłbym może swoją opowieść od tego, jak ja zająłem się dziennikarstwem. Zająłem się w sposób absolutnie przypadkowy, bo nie planowałem być dziennikarzem. Ukończyłem studia psychologiczne, chciałem pracować z małymi dziećmi. 2 lata pracowałem jako psycholog dziecięcy w jednym z warszawskich ośrodków z dziećmi niepełnosprawnymi i zapewne do dziś bym pracował w tej branży, gdyby nie to, że wyjechałem na Podlasie za swoją żoną, którą poznałem na studiach. Do Białej Podlaskiej wyjechaliśmy na chwilę. Ta chwila trwa od już 17 lat. Wygląda to mniej więcej tak, że ja przez wiele, wiele lat wyjeżdżałem do Warszawy, do pracy. Byłem takim ojcem, mężem, tatą na weekendy troszkę. Wyjazd w poniedziałek, powrót w piątek. No, myślę, że los znany wielu, wielu, wielu rodzinom. Więc ja w sposób zupełnie przypadkowy znalazłem się na Podlasiu i także w sposób zupełnie przypadkowy zostałem dziennikarzem. Nie znalazłem pracy w swoim zawodzie po prostu. Nie było pracy dla psychologa. Okazało się, że jest praca w małej regionalnej redakcji Słowa Podlasia właśnie w charakterze dziennikarza. Pomyślałem, że spróbuję, od tak dla ciekawości. Po kilku miesiącach dostałem etat właśnie w dzienniku Życie, który wtedy powstał. No i wróciłem do Warszawy. Później poszło już dość szybko, bo Gazeta Polska, Tygodnik Wprost, Telewizja Polska, praca dla działu reportażu, później swoje programy autorskie, program 30 minut, praca dla Agencji Filmowej Telewizji Polskiej, gdzie pisałem scenariusze, zwłaszcza jeden dotyczący tajemnicy śmierci księdza Popiełuszki, bardzo mnie pochłaniał. I tak oto ja, nie planując tego zupełnie, zostałem dziennikarzem. To, że zostałem dziennikarzem śledczym, zawdzięczam tak naprawdę prokuratorowi Andrzejowi Wilkowskiemu. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie tę postać. Prokurator, który dwukrotnie zajmował się sprawą zabójstwa księdza Jerzego Popiełuszki. Myślę, że jedna z najjaśniejszych osób, jakie dane mi było w swoim życiu poznać. Człowiek, który przez kilkadziesiąt lat służby prokuratorskiej nie przegrał ani jednej sprawy jako prokurator. Mówiąc krótko, sumienie nie pozwoliłoby mu oskarżyć kogoś, gdyby nie był na 1000% pewny, że ten ktoś popełnił przestępstwo. A Andrzej nie zajmował się sprawami błahymi. Przeważnie zajmował się sprawami o zabójstwa. Domeną jego dociekań były zbrodnie. To nie były drobne sprawy, to były sprawy bardzo trudne, skomplikowane. Prowadząc 300 takich spraw, nigdy żadnej sprawy nie przegrał. Zawsze wychodził z sądu z udowodnieniem osobie, którą decydował się oskarżać, że ta osoba popełniła przestępstwo. I jest tylko jedna jedyna sprawa, której nie dano mu było zakończyć. To jest sprawa, która być może dla Państwa, dla wielu osób jest już historią, ale to nie jest historia. Sprawa dotycząca tajemnicy śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Ja Andrzeja poznałem w połowie lat 90. Przyjechałem do Lublina na konferencję prasową. On był wtedy rzecznikiem prokuratury apelacyjnej. Człowiek starszy ode mnie o 20 lat, no ale słowo do słowa i czasami tak bywa, że różnica wieku nie istnieje. Tak było między mną i Andrzejem. Ja się zafascynowałem tą postacią, taką niezwykle ciepłą, serdeczną, człowiekiem, który każdy dzień zaczynał od mszy świętej, dla którego Pan Bóg jest bardzo, bardzo ważny, a jednocześnie człowiekiem, który jest absolutnym profesjonalistą. Gdy Andrzeja poznałem, to już było po tym, gdy on już po raz pierwszy miał odebrane śledztwo w sprawie księdza Jerzego Popiełuszki. To odebranie śledztwa nastąpiło w roku 1991, czyli niedługo po tym, jak Polska odzyskała niepodległość. Tak się przynajmniej wydawało, że odzyskała niepodległość. Więc Andrzej w roku 90 otrzymał tę sprawę jako młody prokurator z Puław. Przystąpił do niej bardzo rzetelnie, zbudował zespół śledczy, prowadził śledztwo przez rok i po roku doszedł do faktów, które powinny tak naprawdę spowodować rozpoczęcie tej sprawy od początku, a może nawet pisanie historii, najnowszej historii Polski, a przynajmniej całych jej fragmentów od początku. Mianowicie dowiedział się, poznał nazwiska, fakty, że za księdzem Jerzym Popiełuszką w 1984 roku w październiku, tragicznego wieczora 19 października, w dwóch samochodach jechało sześciu funkcjonariuszy wojskowych służb informacyjnych. Mówiąc krótko, na miejscu zbrodni było sześciu świadków, których opinia publiczna nie poznała. Andrzej poznał nazwiska tych sześciu funkcjonariuszy WSI. Wtedy, w 1984 roku, to byli funkcjonariusze WSW oczywiście, ale w 1991 roku, gdy on poznał te nazwiska, oni pracowali już w WSI. Więc poznał nazwiska tych funkcjonariuszy i z grupą prokuratorów przyjechał do Bydgoszczy, by ich przesłuchać. To byli oficerowie z WSI w Bydgoszczy. Przesłuchanie trwało kilkanaście godzin, bardzo długie, wielogodzinne. Pod koniec dnia trzy z tych osób powiedziały, że opowiedzą prawdę o tej zbrodni, ale pod warunkiem, że uzyskają gwarancję bezpieczeństwa dla siebie i swoich rodzin. Andrzej pojechał do Ministerstwa Sprawiedliwości i na początku został przyjęty bardzo chłodno, co go mocno zaskoczyło, prosząc o tę gwarancję, a następnie został tydzień później wezwany i się dowiedział, że swoje śledztwo zakończył w tej sprawie. Tak wyglądała pomoc wolnej Polski, władz wolnej Polski, Ministerstwa Sprawiedliwości w tak ważnej sprawie jak śmierć księdza Jerzego Popiełuszki. Sprawa na 10 lat stanęła w martwym punkcie. Nic się w tej sprawie nie działo. Były wyrywkowe procesy Ciastonia i Płatka, o których Witkowski mówił, że one nic nie przyniosą, dlatego że te procesy to było tak, jakbyście Państwo wyjęli fragmenty puzli z układanki. Nie widać całego obrazu. Trzeba mieć tych puzli dużo, żeby je wszystkie poukładać. Jak ktoś wyjmie dwa kawałki, to to nie jest żaden obrazek, to jest nic. Więc tak jak przewidywał, procesy Ciastonia i Płatka zakończyły się niczym. Wrócił do tej sprawy w roku 2001, gdy powstał Instytut Pamięci Narodowej. Był wtedy już ostrożniejszy, nauczony doświadczeniem. Prowadził swoje śledztwo bardzo ostrożnie, ale po 3 latach był gotów, by wystąpić z aktem oskarżenia. Był październik roku 2004 i Andrzej Witkowski na prośbę pana Witolda Kuleszy, szefa pionu śledczego Instytutu Pamięci Narodowej, powiedział, że jest gotowy do przedstawienia listy ponad 20 osób, które chce postawić na ławie oskarżonych. Wśród tych osób był Waldemar Chrostowski, kierowca księdza Jerzego Popiełuszki, był Czesław Kiszczak, był minister w rządzie AWS, minister sprawiedliwości Stanisław Iwanicki, było kilkanaście innych osób.
Gdy ta lista dotarła do pana Witolda Kuleszy, Witkowski, tak jak 13 lat wcześniej, jak w roku 91, został wezwany do Warszawy, bo on mieszka w Lublinie, i dowiedział się, tak jak 13 lat wcześniej, że jego rola w tej sprawie została zakończona. Rzecz się działa niemal dokładnie w 20. rocznicę zbrodni na księdzu Jerzym Popiełuszce w październiku 2004 roku. Po tym, jak Andrzejowi po raz drugi to śledztwo odebrano, dokumenty pojechały do Katowic, tam przez rok nic się nie działo, potem do Torunia, potem krążyły po Polsce. To, że ksiądz Jerzy jest błogosławiony, to wszyscy oczywiście wiemy, że jest w niebie, natomiast być może Państwo tego nie wiecie, że śledztwo w sprawie śmierci księdza Jerzego Popiełuszki wciąż trwa, ono nie zostało zakończone. To jest jakiś pewien swoisty paradoks, bo inny paradoks tej historii polega na tym, że absolutnie wszyscy wiedzą o tym i nikt tego nie neguje, że to, co ustalono w procesie toruńskim, to był pierwszy taki w Polsce reality show. To jest nieprawda. Natomiast wersja ustalona w procesie toruńskim wciąż obowiązuje. Jedyną wersją alternatywną dla tej wersji jest wersja prokuratora Andrzeja Witkowskiego. Jeżeli Państwo będziecie zainteresowani, to ja o tej wersji oczywiście opowiem szerzej. Więc ja bardzo zafascynowałem się postacią prokuratora, takiego niezwykłego człowieka, i w połowie lat 90. zacząłem prowadzić swoje śledztwo dziennikarskie, idące troszkę obok śledztwa prokuratora Witkowskiego. Mówiąc krótko, podążałem tropami wyznaczonymi przez Andrzeja Witkowskiego. Jeżeli mówię o Witkowskim, to mam na myśli kilkanaście osób, bo to nie był jeden człowiek, to była grupa ludzi, to byli prokuratorzy, którzy z nim współpracowali, policjanci, biegli, analizujący, robiący kwerendy akt archiwalnych. To był cały zespół śledczy, dlatego mówiąc o Andrzeju Witkowskim używam pewnego skrótu myślowego. Więc ja podążałem tropami tego zespołu. W niektórych momentach nawet udawało mi się dojść do pewnych elementów, które były troszkę może nawet krok do przodu, dlatego że w tamtym czasie nie było instytucji świadka incognito, nie było instytucji świadka koronnego i wiele osób bało się mówić o pewnych sprawach prokuratorom, a dziennikarz miał i ma obowiązek ochrony swoich źródeł informacji. Więc czasami niechcący udawało mi się dowiedzieć nawet w niektórych elementach tej sprawy więcej niż Andrzejowi. Ale oczywiście moja zasługa w tej sprawie w stosunku do jego to jest jak 1 do 1000, albo jeszcze mniej, bo całą gigantyczną pracę wykonał tutaj właśnie prokurator i jego zespół śledczy. Więc ja w oparciu o swoje kilkuletnie śledztwo dziennikarskie napisałem książkę Kto naprawdę go zabił. Wydałem ją w roku 2005, w której zdecydowałem się ujawnić dokumenty opatrzone klauzulą ściśle tajne.